Cześć, witajcie w kolejnym filmie na moim kanale. W dzisiejszym odcinku przyjrzymy się bliżej postaci doktora Juliena. Pierwszym odcinkiem z tej jakby serii był film o Mambo 5, który naturalnie możecie sobie nadrobić. Zapraszam Was do oglądania. Julien mieszkał w warsztacie ukrytym w brzozowym lesie. Zbudował robota, aby strzegł warsztatu przed drzewozwierzami. Julien stworzył Zane'a i w ciągu wielu lat nauczył go różnych umiejętności. Zbudował również sokoła, który miał pełnić funkcję towarzysza Zane'a. Na łożu śmierci Julien powiedział Zane'owi, iż kocha go jak własnego syna, po czym wyłączył jego włącznik pamięci, przez co stracił on pamięć i na chwilę się wyłączył. Wtedy do warsztatu wtargnął Samukai w towarzystwie Nakala i Crunchy. Król podziemi przywrócił zmarłego wynalazcę do życia, używając specjalnego eliksiru. Chciał, by Julien stworzył dla niego najnowocześniejsze machiny wojenne. Uwięził go w wieży na niewielkiej wyspie i powiedział, że jeżeli się zgodzi, to pozwoli mu zobaczyć syna. Żeby nie uciekł, Samukai przykuł Lewiatana, by go strzegł. Po wielu latach na wyspie pojawił się Zane w towarzystwie pozostałych ninja, Senseia Wu, Nii oraz Misako. Julien powitał swojego syna i zaprosił wszystkich do swojej wieży. Tam opowiedział im, jak znalazł się na wyspie i zaoferował pomoc w naprawie perły przeznaczenia. Wkrótce po przybyciu na Wyspę Ciemności Julien tłumaczył ninja, jak dzięki medalionowi mogą znaleźć Świątynię Światła. Później dzięki Mechowi oraz Ultrasmokowi wszystkim udało się powrócić do miasta Ninjago. Następnie razem z Senseiem Wu i Misako obserwował ostateczną bitwę, lecąc na Ultrasmoku. Po porażce Mrocznego Władcy Julien świętował zwycięstwo razem z ninja, obserwował, jak uzdrowiony Garmadon jednoczy się ze swoją rodziną. Jakiś czas później jednak Julien zmarł w nieznanych okolicznościach i trafił do krainy umarłych. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Dziękuję Wam za oglądanie, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję. Dziękuję Wam za 100 subskrypcji, jestem naprawdę z tego zadowolony. Obejrzyjcie poprzednie filmy, zostawcie komentarz. Do zobaczenia, cześć!